W dzisiejszym fascynującym odcinku razem z Flotharem odkryjemy najdziwniejsze zaginione gatunki Choo Choo Charlesa. Takie jak chociażby przerażający choo choo Charles Czołg, albo na przykład choo choo Charles Opila Bird z gry Garten of Banban oraz wiele, wiele więcej. A zdecydowanie więcej to potrzebujemy łapek w górę, dlatego pod tym odcinkiem zostawcie ich aż sześć tysięcy. Natomiast w komentarzu napiszcie hashtag arbuz i oglądajcie odcinek do końca, aby dowiedzieć się dlaczego. I dam wam podpowiedź, nie chodzi tutaj o Fejrauta. Natomiast ty, drogi widzu, jeżeli lubisz takie odcinki, to nie czekaj, w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj i zostań z nami na dłużej. Był to zwykły dzień, kiedy razem z Flotharem postanowiliśmy znaleźć najdziwniejsze morfy do Choo Choo Charlesa. Let's go, lecimy.
Lecimy, okej.
Mhm.
I czy mamy dzisiaj jakąś rywalizację, kto znajdzie więcej morfów?
Yy, nie, dzisiaj mamy rywalizację, kto znajdzie fajniejszego morfa Choo Choo Charlesa.
Okej.
Takiego, że wszyscy powiedzą, wow, ale morf, chcę takiego.
Dobra. I zostawią wtedy łapkę w górę po prostu, jak...
Tak, tak, tak.
Dobra.
Pierwszy mam morf. Już mam najlepszego, już mam najlepszego.
O, jak to, gdzie?
Tylko one znikają.
Nie, nie, nie. To...
A tu jest dużo w jeziorze.
Tak. I coś w jeziorze jest jeszcze.
Dobra. Ty bierz tego.
Mhm.
<laughs> Ikonka nerda.
Mm, dobra, słuchajcie.
Dobra.
<laughs> Piękna ta ikonka jest.
<laughs> Ja mam ciekawego morfa.
A tu!
Poczekaj, takiego mam.
U. Okej, taki...
Wow!
Wow.
Zabawkowy Choo Choo Charles.
No, ale takie kolory ma bardzo takie, wiesz, jaskrawe.
Aha.
Tu, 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 Admiros, coś jest, zobacz.
Widzę, widzę. O, mam proszę bardzo Candy Cata z Pro Poppy Playtime.
Tylko...
<laughs> Chciałem powiedzieć Project Playtime.
Okej. <laughs> No już się, już się myli.
<laughs> Masz emotkę nerda. A już nie masz emotki nerda.
O, tutaj, plum. O!
Pokaż, ja go tylko wezmę, a ty się... Czekaj, muszę się odmienić, ej.
No, trzeba się odmienić.
Dobra.
To jest tak zwany kaska.
Wow!
<laughs> Kaska mor, no.
Kaska! Kaska Charles. <laughs> Na bogato widzę, na bogato.
Ładnie wygląda. I czekaj, bo tutaj w wodzie coś pływało, nie? Także Admiros... Aha, chciałem powiedzieć...
Um, ale...
Użył. No, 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 no.
Auć! Ale to nie jest woda, to nie jest woda, to jest swampsy.
No, czyli to są takie bagna z, z wodą.
Charlie. Mam ciekawego morfa. Co to jest?
O!
Patrz, patrz, patrz.
Też.
Yy, nie mam pojęcia, co to jest.
To jest Charlie z bagien, on się nazywa, wiesz?
A, Swamp Charlie.
No.
Ciekawe. Mam też połowę życia, niestety.
A to nie będzie po prostu Charlie Shrek taki trochę? O, tutaj w ogóle coś jest.
Yy, no, jest. Jest wiedźma jakby taka.
No.
Przerażająca Charlie wiedźma. <laughs> Ciekawe.
O! Te, te, tu mam lizarda, jaszczurkę, ale...
O! Lizard? O.
Uuu!
Co to jest?
Ty, to jest... A, ty pewnie go masz, nie? Tego morfa.
Pokaż.
Y, czekaj, bo ty, to jesteś...
O ty, a ty, tak, tego mam.
Ty...
A ja jestem jakąś złowieszczą krową, <laughs> nie wiem, o co chodzi.
Dobra. O, <laughs> okej.
Wow, jestem świnką tym razem.
O, <laughs> rzeczywiście widzę.
<laughs> Piggy.
E, dziwnie to wygląda.
No, ej, chatka tu jest.
O, tak, musimy się odmienić.
Ej, utknąłem. Ut o, o, dobra, już, już, odzyskałem sprawność.
O. Dobra, co to jest?
Dobra, ja biorę jedno, ty bierzesz drugie. Ja biorę te ze po schodkach.
Dobra.
Fioletowe.
Mhm.
Bang.
O!
O, babcia. <laughs>
Poczekaj. Ach, kurczę, bo ja wziąłem twoje i już nie mam tego mojego.
O nie, dobra, ale z- zamieniłem się chociaż w jednego.
To jest Granny taka?
O. No tak, tak, babcia po prostu się nazywa.
Wiesz co, był taki obby z taką babcią podobną, więc może to jest z tego, z tego obby właśnie.
A, możliwe. O, wy... czekaj, ja wyszedłem za mapę? Nie, już.
Nie, chyba.
Wiesz co, ja powinienem się odmienić, ale...
Ale tu siekierka jest potrzebna. Nie mamy siekierki.
Ojejku, ten Charlie Robot dziwnie wygląda na samej górze.
<laughs>
Nie wiem, czy go masz.
E, e, czekaj, ten, ten, ten.
Zaraz zobaczysz. Y, tak, tutaj na, na górze, na górze był.
Czekaj, ops. Charlie Robot, okej.
Robot. No, się w niego zmieniłem.
Poczekaj, chcę zobaczyć.
Niestety.
Eee, faktycznie dziwnie wygląda.
No, taki...
I znowu się te drzwi zamknęły z niewiadomych przyczyn.
Tak, tak, tak. Już. Bo one co, co po prostu parę sekund się zamykają, z tego co wiem.
Mhm.
O, o, gdzie masz?
Jajko. A masz pe- pewnie...
A, tak.
Czekaj.
To jest ten tomato?
Yy...
To jest, no, pomidorowy.
Tak, tomato. No, no. Gdzieś mi zniknęło.
Uuu.
Wow, Slenderman z lasu.
Tutaj, pod drzewem jest. Tu, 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 tu.
Ten? Yy, wow, co, co to?
Czekaj.
Yy, to.
What?
Noob ujeżdżający Choo Choo Charlesa.
Jakiś... <laughs> Watermelon, tak, to jest właśnie to, co chciałem zobaczyć.
Skin, co to jest? Charlie Spongy. SpongeBob?
No...
Watermelon. <laughs> Okej.
No, spongy, okej, to jest ten właśnie spongy.
Spongy, no chyba... Sp Ukryte jajko.
Oho!
Pominęliśmy je, na górze, patrz.
A jest, rzeczywiście.
Moje, moje.
Eh.
Odmiana, odmiana. Auć!
Nie, nie możesz.
Yy, umarłem i mnie cofnęło na start.
O, no i git, i to jajko.
Jestem na spawnie. Yy, skoro jestem już na spawnie, no to należałoby wydać troszkę robuxów i kupić sobie jakiegoś fajnego Choo Choo Charlesa.
Nie.
Dobra, jest sto robuxów, dobra, kupuję go, kupuję go.
Na spawna.
Nie będzie, nie ma lepszego, nie ma lepszego Choo Choo Charlesa niż ten.
O nie, ja już widzę, co to jest.
Ej, nie możesz patrzeć, nie podglądaj.
No, znaczy, wiesz co, teleportowałem się i nie chcę kłamać, no <laughs> pięknie, pięknie.
Hops.
A to jest ten, y...
<laughs> A strzela? Nie strzela.
nie, to jest ten właśnie morf, y, którego próbowaliśmy zebrać.
A twój jest jaki?
Znaczy, y, no, Statua Wolności.
Yy, pokaż, tak przodem do mnie. Statua Wolności.
Mhm.
No, ciekawe, ciekawe.
No, taki spoko całkiem.
Mhm.
I
<laughs> Jadę moim czołgiem. Czu, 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 czołg. Temple.
Temple.
O, dobra, dobra.
Dobra, cyk, siema.
Siema.
O.
Świątynia jest zamknięta, przykro mi bardzo.
Hmm.
Trzeba mieć klucz. Ale to nie zmienia faktu, że wokół jest klucz.
Klucz do świątyni.
<laughs> Ale głupie.
No właśnie.
Klucz jest z tyłu. <laughs> Okej. I morfy przy okazji.
Klasyczny. Tak, tak, tak. O kurde, ten jest.
Sonic chyba.
Charlie Exe.
Charlie Exe. W ogóle widzowie mnie namawiają, żebym nagrał nową grę Sonic Exe.
O.
A ja się boję, bo ta gra hakuje komputer.
<laughs> No to nie...
Wiesz, jak...
No pozbędziesz się komputera. Z tego co wiem, to mówiłeś mi, że chcesz kupić nowy komputer.
No.
No to nie będzie lepszej okazji.
<laughs> To idealna okazja, tak?
No.
Ale jeszcze nie mam nowego komputera, więc wolałbym nie ryzykować.
O, tu jest Admiros.
<laughs> Siema, jestem Charlie, Kapitan Ameryka.
Czekaj. Kapitan Ameryka, widzę, widzę. A tu jest w wodzie jakiś.
Jeszcze jakiś jest?
Tak, to jest Charlie Squid się nazywa.
O, to będzie wodny jakiś pewnie.
Aha, po prostu Squid.
Squidge?
Nie, Squid.
Squid, y, to jest, y, Squid to jest y, ten, ze SpongeBoba. Skalmar.
No, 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 tak, właśnie.
No.
Ja nie oglądałem nigdy, ale kojarzę.
I... No, no, na pewno kojarzysz z memów.
<laughs> Kojarzę.
Bardzo dużo jest memów ze Skalmarem, no.
Tak, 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 oczywiście. Pójdę za chwilę po Kapitana Amerykę.
<laughs> Panato!
O, czekaj.
Jestem trollface'em teraz.
O, <laughs> pięknie, pięknie wygląda.
Patrz, siema, trollface. Charlie Trollface.
O, tu są jeszcze jajka.
Tak, ja je właśnie zbieram, tylko wiesz co, zmieniam się, bo same fajne chciałem powiedzieć, że są, ale ten jest kiepski. A ten?
Czekaj.
<laughs> O nie, nie.
Admiros, pod wodą jest jeszcze jedno.
Jeszcze jeden jest?
Tak, Charlie Creepy się nazywa.
Ale zobacz, ja jestem Charlie Mugiwara no Luffy.
Ej, o, rzeczywiście, One Piece.
<laughs> Wow, wow.
Ej, zobacz, jaki jestem duży. Widzisz to? Jestem od...
Czemu jesteś taki duży?
No bo to jest największy morf.
Pokaż.
Y, on jest tutaj pod wodą.
Pod wodą? Aha, faktycznie.
Tak, no jest ukryte jajko.
Idę. Au, au, au. Oj!
Oho, o, Admiros.
Rip! Czemu? O, no dobra, umarłem. Z siekierą.
What? A, Halloween, Halloweenowy to jest.
Halloweenowy, no.
Dobra, ja otwieram.
Otwierasz? Dobra, wchodzę.
O nie, to jest najlepszy morf, Admiros. To jest najlepszy morf.
Gdzie? A poczekaj, ja wszedłem do świątyni.
O,
Wychodzę, wychodzę. Czekaj, bo mnie teleportowało. Pokaż. Gdzie, gdzie ty jesteś?
e, o nie, bo ja wszedłem, czekaj, już wychodzę też.
To wyjdź, wyjdź, poczekaj, te odmieniam się. I...
E, patrz, to jest najlepszy morf, Admiros.
Yy, no nie, nie jest najlepszy.
Najlepszy morf to jest. Do góry nogami.
Jest najdziwniejszy ewidentnie.
<laughs>
A te jajko zebrałeś tu?
No właśnie, to jest on.
A, to jest on, dobra, okej.
No, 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 to jest on.
Odwrotny. Dobra, świątynia.
Dobra, wchodzimy do świątyni.
Tu jeszcze nas nie było.
Uuu, okej, tutaj nic nie ma, tutaj nic nie ma.
Nie ma, nie ma.
Tutaj jest jajko.
Dobra, yy, szukamy morfów. Yy, kto pierwszy, ten lepszy. Bum.
Dobra, Charlie Smile. E, taki...
I ja mam najlepszego. Popatrz.
O! Pan Bo...
Charlie Golden.
Bogacz.
Bogacz, bogaty Charlie.
No, właśnie widzę, widzę.
Tu coś jest.
O! To jest zombie!
Eee, zombie. Okej, ciekawe.
Ja, ja się zmienię w zombie. O, ty, ładnie wygląda ten zombie.
Dobra. Mhm. <gasps> Ale mam morfa. Takiego jeszcze nie mieliśmy. Spider-Man.
Spider-Man!
<laughs> Spider-Man. I znowu siekierka jest potrzebna, tylko my nie mamy.
No tak.
Co to jest?
To jest Charlie Golden Bot. Ej, zarąbiście wygląda.
Aha.
Nie wiem, podoba mi się.
Nie no, ładny jest, ale dziwny jednocześnie. A ten?
O nie, teleportowało mnie na początek.
Charlie Exe.
O.
Czy? <gasps> O, Flothar, chodź, chodź, chodź.
Tam można przejść chyba, nie? No właśnie, już, już idę.
Tak, idę się tam przeczołgać. Sekretne przejście znalazłem.
Uuu. Z sekretnymi morfami?
O, tak, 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 tak. Jeszcze nie ma żadnego.
Ej, którym się... O.
Jest.
O nie!
Wow.
Admiros!
Co zrobiłeś?
Wiesz co, jak się czołgasz um, i wciśniesz C, jak się czołgasz, to spadasz pod mapę. Taka ciekawostka.
Aha. Eee...
No, pomyśl.
Poczekaj, nie mam pojęcia. Co to jest?
Na O! Na O!
Na O? Opila Bird.
Tak, na O. Tak, zgadza się.
Ale to już w ogóle nie, nie przypomina Opili.
<laughs> Ale w prawą stronę musisz iść, jeżeli chcesz tego morfa.
Nawet troszeczkę. Dobra, dobra, idę w prawą stronę.
No, bo tam masz... Ja, niestety, no rzeczywiście nie możemy się zmieniać, wiesz?
O!
Bo
No.
Ale mam też innego, tego, tego, yy, pajączka mam.
Jak się też... O, czekaj, bo ty chyba poszedłeś dalej, bo ja wróciłem.
Tak, że w ogóle to same pięć morfów chyba było po drodze.
No, dobra, już jestem.
Mhm. Tylko ja się w nie nie zmieniłem, tylko zebrałem sobie je.
Tak, no właśnie, no... Problem jest taki, że tutaj trudno się zmienić.
Dobra, idę stąd. Wychodzę, bo nie chcę jakby stracić tego wszystkiego. <laughs> Pajączek nabnab, o.
Dobra, udało się. Dobra, ja już, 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 już wychodzę ze świątyni.
Czekam na ciebie przy, przy wyjściu.
Jakiś zwykły żółty. To był ostatni po prostu, którego, no, którego tam znalazłem, bo mam jeszcze masę.
Zwykły? Aha.
E, pig. A nie, nie działa pig.
Bo on się pewnie inaczej nazywa.
Hmm.
Ej, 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 to nie jest zwykła zabawka. To jest pociąg z Poppy Playtime Chapter dwa.
A, widzisz.
Mhm, to jest pociąg z oczkami, no.
No.
To nie jest zwykły morfik.
To jest... Ojejku, dirty, brudny.
Uuu, z kamieniem jakimś. I kolejny morfik.
Charlie Zombie Plant.
Zombie Plant. To może Plants versus. Zombie tutaj.
No.
Jakieś połączenie.
Charlie Kite.
A ten? Uuu. Dużo jest ich jeszcze.
Tak, jest... O, to jest dwugłowa hydra.
Tu jest jeszcze jakiś. Dwugłowy. A to nie mieliśmy już takiego?
No. I nie, mieliśmy trzygłowego. Ja się nawet na początku odcinka zmieniłem w niego.
A, dobra. Teraz mamy dwugłowy.
No, także jest... To będzie jeszcze czterogłowy i pięciogłowy.
<laughs> Piękne, jakby fajne, fajnie są zrobione. A czy ja poszedłem w złym kierunku, czy ja jadę, ja jadę torami.
Ja poszedłem na górę, Admiros.
O!
No, jestem tutaj na górze, bo widzę, że jest jeszcze dużo morfów, których nie sprawdziliśmy.
Okej.
O, co to jest?
Ja sobie idę, idę po prostu, wiesz, jakby sprawdzam, sprawdzam.
Dobra.
Może też na górę pójdę?
O, to też mam coś z Garten of Banban.
Opila Bird.
No, zgadza się.
Kolejna.
<laughs> Tak, to ona po prostu się nazywa dwa.
A, okej. A może inaczej wygląda?
No, oj, um, wiesz co, tu, tu, tu masz, tu, tu w tym miejscu masz.
Pokaż ją. O, już za późno, dobra, trudno. Okej, to ja się w nią zmienię. To jest to, tak?
No, tak.
A, no i patrz, no i to już przypomina Opilę trochę.
No, to jest troszeczkę rzeczywiście inaczej wygląda i się teleportowałem.
No. Jest, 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 jest. Ej, mam dla ciebie zagadkę.
Oho, dobra.
Dobra. <laughs> Jakim jestem morfem?
Hmm.
Trudne. Hashtag trudne.
Kurde. Nie, wiesz co, nie mam pojęcia. Nie wiem, kto to jest.
Nie masz pojęcia?
<laughs> Nie mam pojęcia, nie wiem.
O.
Widzowie muszą, muszą napisać w komentarzu, co to jest za postać.
Trolujesz.
Z jakiego morfa.
Dobra. <laughs> Z jakiego morfa?
Znaczy, z jakiej, z jakiej gry jest ten morf?
Collect.
O, o, boli.
Au.
Dobra, wyszedłem.
To jest Snail. Charlie Snail to jest pewnie yy, Slow Seline z Garten of Banban.
Nail.
Tak obstawiam.
O, to... Ty.
Au! Au!
No i nie wyszedłeś?
Papa! No utopiłem się, no co, zdarza się czasem.
Oj, no, zdarza się najlepszym.
Dobra, świątynia, teleport.
Dobra, to ja ciebie już widzę. Tak, widzę.
Okej, a ja tu widzę sekretnego morfa ukrytego w jaskini.
Uuu.
Dobra, uwaga.
A widzę, no.
O, to jest ten, co szukałem go, co go chciałem bardzo.
I...
Tak, tak, tak.
Pokaż, zmień się w niego.
Pyk. Siema.
O, figura.
Figura z Doorsów, no.
No, ej, zarąbiście wygląda.
No, fajny jest.
Jeden z lepszych morfów tutaj.
<laughs> No, ale wciąż nie rozstrzygnęliśmy, kto wygrał. Bo ja już się pogubiłem, kto jakiego znalazł.
A no, nie, no, to, tą figurą, tą figurą na pewno lepiej sobie. O, pirat.
A to co to jest? Charlie Candy. What?
A, tutaj na moście jest.
Ta, cukierkowy Charlie, normalnie.
No.
Pod wieżą jest jeszcze jeden.
O nie, Admiros. <laughs> <laughs> Jak ci się podoba ten morfik?
Co? Co to jest?
S- e, super samochód się nazywa.
Może odwróć się przodem. <laughs> Czy to jest z tej, z tej, z tej animacji o samochodach?
E, tak, najprawdopodobniej tak.
Wow!
A z tych au-, auta chyba to się nazywa?
<laughs> To wymyślili. No autka, autka.
No.
A nie mogę podnieść tego morfa. Dziwne. Dobra, tego łapię.
Okej. O, tu, <gasps> tu na górę można wyjść jeszcze i tu jest morf.
Okej. O! Charlie Police Siren.
Y, no, jest, jest, jest. Syrena policyjna.
Biorę.
Tylko jest jeden Admiros Morph, który nie wiem, którego nie wiem jak zdobyć.
Eee, ne, ne. Czekaj, tu jest jeszcze morf, przyklejony do ściany. What?
A jest, no.
O, to autka, dobra, bo on prześwitywał.
A, a no, to, to był ten. Nie, no, nie z...
Dobra, wchodzę, ja, ja wchodzę dopiero do wieżyczki.
Hmm? I tutaj też będziesz miał morfy.
Dobra. Morfy. Więcej morfów.
Morfy.
I patrz, tu masz wyjście.
No i jak to zrobisz?
No tak, trzeba jakoś... No, mamy challenge, mamy challenge. No trzeba tak.
O, właśnie...
O.
No co ty? Co, co, chyba...
Musisz, jak w Minecrafcie, zawinąć się tak jakby.
No, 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 tak. O, oby to był dobry morf.
Mam go, ale beznadziejny.
Tak?
<laughs> No jestem żołnierzykiem takim zielonym.
Naprawdę w takim miejscu? A, dobra, widzę, widzę.
Em, em.
Eee, w takim miejscu ja myślałem, żeby ten morf będzie dziesięć razy lepszy.
Ej! Ale spokojnie, tu jest jeszcze jeden dach nad tobą.
Okej.
I jest jajko.
Czekaj, czekaj, bo mam fajnego morfa. <laughs> Jak ci się podoba?
<laughs> Dobra, wygrywasz nim na razie.
No, <laughs> to jest bardzo fajny morfik.
Rozbawił mnie. <laughs> Long Neck Charlie.
O nie. No i znowu się teleportowałem. Kurde.
A ja nie. To ja idę sobie zebrać tego z dachu.
No.
Ko- o!
To zbierz. Oby był dobry.
Ty, nie da się tam dostać. To zbiorę tego pod dachu.
Uuu.
Ktoś zrobił na odwal się.
Ugliczowany, zhakowany. A, bo to jest, to są takie w Paincie, takie...
Nie, na... Tak, zobacz, są kreski w Paincie na, narysowane.
No. Widzę, właśnie widzę. Z daleka to wyglądało właśnie jak takie, wiesz, hakerskie rzeczy, ale no nie, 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 nie.
O. Tak.
No to jej...
O, i teraz mnie teleportowało. Ja bym powiedział, że na drzwi trzeba wskoczyć.
No właśnie to jest takie, te, też o tym pomyślałem, ale no nie mogę wskoczyć na te drzwi.
A. Da się, ale na te się da, na te się da.
Da się?
Patrz.
Okej. O!
O, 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 o.
Widziałem, widziałem.
One się szybko zamykają, więc trzeba zrobić pyk, pyk, pyk i pyk. Dobra, jestem.
O, dobra, udało ci się. I?
Spacjowany. I uwaga, uwaga, to jest Charlie Astronauta.
O!
Legendarny morf.
Ej, ładnie wygląda.
Ładny, ładny, piękny.
No, bardzo ładny morfik. Kurde, jeden z fajniejszych.
Aha. No, nawet... Widzę, i widzę cię, jak tam idziesz. Dobra, obserwuję cię teraz.
Ech, ech, jest, d-, tu są dwa morfy Admiros. Pierwszy to jest...
To ja idę po drugiego.
O nie! No i w-, mam już dwa.
Aha.
Sorry. Jestem orłem Admiros.
Dobra.
Znaczy jeszcze nie, bo muszę, ym, muszę iść sobie tutaj.
Wow. <laughs> Niektóre są naprawdę robione na odwal się, a niektóre są bardzo ładne.
Tak. No to, to wygląda jak ta twarz w Paincie była robiona.
Charlie Orange. No, dokładnie.
A tutaj są jeszcze. Co to jest?
O, mam ciekawego morfa.
Mile.
Yy, Charlie Big X D.
Okej. Ja też... <laughs> Co?
Aha, że on jest po prostu, że on jest po prostu gruby, zobacz.
A ty, wiesz co?
<laughs> I burgery ma.
Znowu mnie teleportowało. Hmm.
O, dobra, szansa dla mnie. Idę szukać morfów.
Mm, to jest zgliczowany taki, ale mam jeszcze takiego, Admiros.
No, <laughs> jest.
Jumbo Josh.
Jumbo Josh jest. I tutaj pod drzewem którymś jest, bo pod którymś z tych choinek.
Prawie zapomniałem. Oj, ja się zmieniłem w takiego innego, co go też złapałem.
Ojej, też fajny.
No.
Taki, o, musimy wiesz co, uciekać, bo...
On tu jest?
Tak, on biegnie za nami. A nie, poszedł sobie.
Nie.
Okej, dobra, nieważne.
Okej, bałem się, że znowu mnie teleportuje, wiesz?
Co to jest? Cherry flower.
Correct.
A kwiatek. Ale to nie jest jakiś kwiatek z...
Charlie Grandpa, dziadek Charlie. O.
O, um, wiesz co, coś nas goni.
Wow! A jakiś widz tu idzie chyba.
Wow!
Siema.
Właśnie nie wiem, siema. O, okej, sobie przechodzi.
No?
A, <laughs> po morfa po prostu przyszedł sobie.
Tak. Aha, pomorfa, okej.
No, niech sobie, niech sobie weźmie.
Co to jest?
Ja wejdę tutaj do środka. Uuu. A, to, dobra, tego kwiatka też mam.
Eee, Charlie Flower.
No właśnie tego, tego kwiatka zebrałem.
Dziwne.
Dziwny, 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 dziwny.
Naprawdę dziwne niektóre są te morfy.
Mhm. Niektóre są fajnie zrobione, ale niektóre widać, że tak...
No.
No, o!
Tommy.
Tom.
Tommy Jerry.
Tom i, i te... Co to jest?
Teraz gdzieś tu powinno być Jerry gdzieś w pobliżu.
No właśnie szukam, ale nie widzę.
<laughs> To by idealnie pasowało.
Ej, Admiros! Na choince tutaj jest. Widzisz?
Aha, co to jest?
On taki po prostu...
You cannot morph will you... Nie mogłem się w nie...
Tak, chase, bo cię goni, co? Goni cię coś, Admiros.
A, tak, kultysta mnie goni. Wynocha.
O, dobra, ja już szedłem na górę, siema.
Yy, wait a second.
Hello...
Już, idę.
Hello Kitty.
To był Hello Kitty?
No, znalazłem morfa Hello Kitty. Smurfa znalazłem.
Ja znalazłem tego. Yy, jak on miał? Baldi Basics.
O, właśnie widzę, widzę, widzę.
<laughs> No.
Dobra, tutaj możemy się...
Hello Kitty. O Jezu, to jest złe.
Green Warrior to nie będzie po prostu Link z Zeldy?
To jest złe. Green Warrior, poczekaj, przyglądam się.
No, zobacz.
No, tak jakby, trochę, trochę.
No taki, no taki troszeczkę, nie?
No.
O, tutaj. Ech.
Moj.
O!
Co to?
To jest Halo chyba.
Yy, tak, tak, z Halo, no poznałem po tym.
No, ten, ten żołnierz, nie, nie wiem jak on się tam nazywał.
<laughs> Nie pamiętam niestety.
O, Admiros!
Masz coś fajnego?
A, dobra, myślałem, że będzie lepiej wyglądał. Po nazwie spodziewałem się czegoś o wiele lepszego.
A pokaż, kim jesteś.
Po prostu zbierz sobie go, bo tak po wyglądzie nie ogarniesz, co to jest.
Ogarniam, to jest Green Goblin ze Spidermana.
Nie, nie, nie. Musisz zebrać.
Patrz. Dino jeden?
Zebrać?
<laughs> Co to jest?
No. <laughs> No, myślałem, że będzie lepiej wyglądał.
Aha!
Eee, tak, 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 tak.
Ja, to jest chyba najbrzydszy dino, jakiego widziałem w swoim życiu.
A tutaj, dobra, skaczę.
Ja na szczycie mam jakiegoś jeszcze.
O!
O, mam!
Dobra.
Mouse... Mousy Jen?
Mousy Jen, what?
Mousy Jan. A to jest jakieś...
I, ja tego z drzewa zebrałem, ale nie będę ci mówił, co to jest, żebyś sobie sam go zebrał.
jakieś zby... O!
Tak.
Dobra, tylko że ja nie wiem gdzie... A, bo to było gdzieś tu.
Nie, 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 nie. Do tyłu, do tyłu idziesz.
A, do tyłu, dobra, widzę, widzę go.
O.
Ja już o nim zapomniałem, wiesz, tutaj trzy kolejne były i o tym zapomniałem na drzewie.
No. E, musisz, musisz go zebrać, Admiros.
Tam? Nie uda się.
Ops.
Mam.
Dobra, masz.
O nie! <laughs> Żółw ninja.
Żółw ninja.
Charlie Turtle.
Jest, spoko wygląda.
Piękny, piękny, po prostu piękny.
No, nie jest. O, tutaj coś jest jeszcze.
Mhm.
Przed nami.
W tej chatce jeszcze mamy jakieś.
Dobra. O, szeryf.
Szeryf, ale czy to jest szeryf, szeryf, czy może szeryf Toadster? Nie, chyba zwykły.
Nie, chyba szeryf, szeryf.
Szeryf, szeryf, no.
Basic, basic szeryf.
Basicowy.
Tu jest pies.
<laughs> A tu?
O, to jest z tego...
Co to jest?
Yy, kurde, to jest z tej takiej gry, takiej mega trudnej. Yy,
Yy, Friday Night Funkin'.
zgadza się. I on jest tutaj w domku, gdybyś...
Tak, i to jest boyfriend. Tak się nazywa ta postać.
No, gdybyś go chciał, to jest... Aha, no i mnie teleportowało.
Yy, nie chcę. O, mnie też.
Niestety, no niestety.
No to papa.